Maffashion, jesteśmy na evencie Glamoura, ale ja muszę zacząć od gratulacji dla ciebie z okazji trzydziestego czwartego miejsca w rankingu Forbesa najbardziej cenionej marki. E, No właśnie, e, co byś powiedziała mm, tej dziewczynie ze Złotowa te kilkanaście lat temu, że może znaleźć się w tym rankingu cyklicznie?
Po pierwsze nie wiedziałam, co to jest ten ranking. <laughs> Nie interesowałam się i no nigdy bym na pewno nie uwierzyła. Zresztą to nie jest jedyna rzecz, gdzie jakbym sobie powiedziała, tak będzie, to bym w nią nie uwierzyła, bo masę rzeczy, które mi się przytrafiły w życiu, to jak to się życie potoczyło, to nie pomyślałabym nigdy. No.
E, Ten, na pewno spłynęło do ciebie e, dużo gratulacji, że jesteś w tym rankingu i chciałam się spytać, e, jaki jest przepis na to, żeby właśnie utrzymać się w tym rankingu cyklicznie i dalej zarażać tą swoją marką osobistą, bo marka osobista może mieć blaski i cienie i tak naprawdę jest ciężko zbudować teraz ją, tak mi się wydaje, taką wartościową prawdziwie.
Wiesz co, ja nigdy nie wychodziłam z założenia, nigdy moim celem nie było to, aby budować markę osobistą. W ogóle to nie było... To nie był żaden plan, tak? Żadna recepta na sukces, ani na zawód, czy to, czym się zajmuję cały czas. E, tak się wydarzyło. E, wydaje mi się, że po prostu byłam też w tym konsekwentna. Robiłam coś, co akurat się spodobało ludziom. Trafiłam w dobrym momencie, w dobrym czasie i byłam też dobrą osobą, e, która te rzeczy robiła. I tak wyszło. No, bardzo dużo dziewczyn, które zajmowały się podobnymi rzeczami, co ja, gdzieś na przestrzeni lat się po prostu wykruszyło. Zajęły się zupełnie innymi rzeczami, a ja czy kilka innych moich koleżanek po fachu po prostu byłyśmy w tym konsekwentne i jakoś tak wyszło.
Czy trzeba być bardziej takim odważnym, stanowczym, czy może takim wręcz wchodzić z buta, jak to się mówi?
Zależy od sytuacji. Może poza tym butem to chyba wszystkiego po trochu, ale takie samozaparcie, em, konsekwencja, o której wspomniałam wcześniej, pomysłowość i jakaś taka prawdziwość, no bo nikt przez tyle lat raczej nie dałby y, rady udawać, no.
Ostatnio zobaczyłam na twoim Instagramie przepiękną sesję z Olgą Bołądź i chciałam się spytać, skąd y, taki pomysł na stworzenie jest takiej pięknej sesji w tak ważnym momencie dla niej w życiu.
Trochę spontan, fajnie i cieszę się. Raz jeszcze dziękuję, Olga, że się zgodziłaś y, na te zdjęcia tak naprawdę na ostatniej prostej, jeśli chodzi o y, poród. A pomysł to po prostu moje zamiłowanie do zdjęcia. Lata, lata, lata temu robiłam więcej zdjęć innym osobom, bo to, że się fotografuję, to, to, to większość wie, ale po prostu robiłam kiedyś więcej zdjęć. Potem przestałam i, i teraz wróciłam, a takim pierwszym impulsem do tego, aby wrócić do fotografii, była sesja zdjęciowa mojej koleżanki, mojej przyjaciółki Palomy, która również w tym błogosławionym stanie jest, już też na ostatniej prostej i ona poprosiła mnie właśnie, abym zrobiła jej zdjęcia i tak mi się przypomniało po prostu. No.
E, niedługo jest Dzień Ojca i chciałam się spytać, czy masz najlepsze wspomnienie ze swoim tatą?
Mam bardzo dobre wspomnienia ze swoim tatą i jak już będzie Dzień Ojca i to puścicie, to tatusiu, wszystkiego najlepszego.